Fundacja powstała z dość dramatycznych doświadczeń zdrowotnych. W 2002 roku zdiagnozowano u mnie dość ostre wirusowe zapalenie wątroby typu B. Niestety w tym momencie lekarze rozłożyli ręce i jedynym ratunkiem, jak mi powiedziano, jest przeszczepienie wątroby. Człowiek nie jest w stanie na początku uwierzyć w tego typu sytuację, tym bardziej, że rok wcześniej wiozłem brata po przeszczepie nerki ze Szczecina. Właściwie w ostatniej chwili przyjechała wątroba, na szczęście operacja się udała, potem długa rehabilitacja, no i walka, walka o powrót do życia. Ta idea kiełkowała bardzo długo i w końcu powiedziałem, że albo teraz, albo nigdy. Jeśli chodzi o istniejące organizacje pacjenckie, to znaczy mówię o organizacjach działających na rzecz transplantacji, to ja wiedziałem wcześniej o istnieniu kilku. Mam do nich ogromny szacunek i nie ukrywam, że też dużymi garściami czerpię z ich doświadczenia i z tego, czym się zajmują. Muszę powiedzieć, że gdyby ktoś mnie zapytał, organizacji związanych z transplantacjami jest wystarczająca, moja odpowiedź będzie niestety nie. Zarejestrowanie fundacji w Polsce z jednej strony nie powinno przysparzać wielu problemów, choć ta cała procedura, jeśli chodzi o formalności, jest skomplikowana. W naszym przypadku największa trudność polegała na tym, że nasza rejestracja przypadła właśnie na czas covidowy, co wydłużyło rejestrację, myślę, co najmniej o pół roku. I od samego początku postanowiliśmy koncentrować się na działaniach, które szły w kierunku bezpieczeństwa pacjentów. W związku z tym zaczęliśmy pisać ogromnie dużą liczbę listów do różnych polityków, do różnych organizacji, do instytucji państwowych. Na początku z prośbą o zabezpieczenie szczepionek na grypę. Wtedy jeszcze nikt nie mówił o szczepionkach przeciw COVID-19. Zaproszono nas na kilka posiedzeń Sejmowej Komisji Zdrowia. I myślę, że ta nasza konsekwencja i taki upór w działaniu, nie dawanie za wygraną spowodowało, że w pewnym stopniu przyczyniliśmy się do zmiany harmonogramu szczepień na COVID-19 i grupę pacjentów po transplantacjach przesunięto do grupy tak zwanej 1B. Napisaliśmy list otwarty do kilku instytucji reprezentujących właśnie obszar transplantacji. Napisaliśmy do pana ministra. Jak na dość krótką historię naszej organizacji, bo działamy od połowy października zeszłego roku, nie ukrywam, że to mówię z ogromną dumą, udało nam się osiągnąć naprawdę niemało.
Zostaliśmy również zaproszeni przez Rzecznika Praw Pacjentów do Rady Organizacji Pacjenckiej, z czego jesteśmy bardzo dumni i jest to dla nas ogromne wyróżnienie. Udało nam się zorganizować pewną ilość maseczek oraz płynu do dezynfekcji. Tutaj dzięki współpracy z Urzędem Wojewódzkim przekazaliśmy ten sprzęt na dziecięcy oddział transplantologii UCK w Gdańsku oraz dla pacjentów dorosłych, również po transplantacji nerki, po transplantacji serca oraz płuc. Ponieważ akurat zbiegło się to z okresem noworocznym, postanowiliśmy również w ramach tej zbiórki tego sprzętu zorganizować regularne paczki bożonarodzeniowe i muszę powiedzieć, że nie spodziewałem się, że tego typu działanie, tego typu akcja przyniesie nam po prostu niebywałą satysfakcję i ogromną radość. Wysłaliśmy również wspomniane paczki do Centrum Zdrowia Dziecka w Warszawie. Gdybyśmy nie wierzyli, że to się powiedzie, no myślę, że nie podejmowalibyśmy takiego działania. I to jakby nie tylko jeśli chodzi o prośbę czy apel związany z wydaniem rekomendacji i ewentualnie z przesunięciem nas do tej wcześniejszej grupy pacjentów zaszczepienia na COVID-19, ale muszę powiedzieć, że nie spodziewaliśmy się, że ta odpowiedź padnie tak szybko i że te decyzje zostaną podjęte dość błyskawicznie. Wchodzę w taki dość ostry trening, jeśli chodzi o przygotowywanie się do startów w przyszłym sezonie, do startów triatlonowych. Z tymi startami będzie związana dość poważna kampania protransplantacyjna. Będę startował w tych wyścigach triatlonowych, jak mówi moja mama, w tak zwanym trójboju, co jest bardzo zabawnym określeniem. I mam nadzieję, że ona tego nie słyszy, bo bardzo nie jest zadowolona z faktu, że ja biorę udział w jakichkolwiek zawodach. Nie jesteśmy jeszcze profesjonalną organizacją, ale dzięki między innymi organizacji PACJENCI.PRO i Akademii PACJENCI.PRO, dzięki takim działaniom, szkoleniom zdecydowanie podnosimy nasze kwalifikacje. To, że znaleźliśmy się w tak fantastycznym gronie innych organizacji, które działają czasami kilkanaście albo kilkadziesiąt lat, to już to jest dla nas ogromnym wyróżnieniem, ale też i w pewnym sensie wyzwaniem. Chciałbym powiedzieć, że poza oczywiście wysokim poziomem szkoleń, wysokim poziomem prowadzących szkolenia, ogromnym tutaj plusem jest możliwość wymiany doświadczeń. Do początku października 2020 roku nie posiadałem żadnego żadnego komunikatora, to znaczy nie posiadałem ani Facebooka, ani Twittera, żadnych mediów społecznościowych i myślałem, że jak całe drugie moje życie przejdę obok tego świata wirtualnego. To przychodziło naturalnie, metodą prób i błędów. Nie mieliśmy jakiegoś całego zespołu, konsylium doradców. Ja muszę powiedzieć, że przeszedłem ogromną metamorfozę, jeśli chodzi w ogóle o moją filozofię i moje podejście do mediów społecznościowych, ale w momencie, kiedy zdecydowałem się powołać fundację do życia, no to zdałem sobie sprawę, że bez na przykład Facebooka nasze oddziaływania będzie bardzo ograniczone. Dlaczego by nie wykorzystać tego potencjału, na przykład Facebooka, w kierunku robienia potrzebnych rzeczy?